Na nagraniu można dostrzec sytuację, w której nieostrożny kierowca zdecydował się na wyjątkowo nieodpowiedzialne zachowanie, parkując na samym środku lewego pasa ruchu. To nagranie ukazuje sytuację na słabo oświetlonej nocnej drodze. W pewnym momencie nagle przed pojazdem pojawia się jelonek, który zdecydował się przebiec przez jezdnię. Na szczęście kierowca poruszający się z odpowiednią ostrożnością zdołał uniknąć kolizji, a zwierzę wyszło z tego spotkania bez szwanku. Na filmiku możemy zobaczyć, jak jeden z kierowców świadomie łamie przepisy drogowe, ignorując linię ciągłą oddzielającą pasy ruchu. Na filmie widać, jak kierowca pojazdu ciężarowego przystępuje do manewru wyprzedzania na drodze dwupasmowej. Prowadzący podczas manewru popełnił błąd, nie włączając kierunkowskazu podczas zmiany pasa ruchu. Na nagraniu widzimy czerwony pojazd, którego kierowca próbuje ominąć autobus stojący na przystanku. Niestety ten manewr niemal doprowadza do kolizji z pojazdem nagrywającego. W kolejnej sytuacji kierowca poprzedzający autora nagrania postanawia zjechać ze skrajnie lewego pasa na skrajnie prawy, co niestety kończy się zajechaniem drogi innym pojazdom. Wideo ukazuje klasyczne, lecz niezmienne, niebezpieczne wykroczenie w postaci przejazdu na czerwonym świetle. Motocykliści postanowili zatrzymać się na pasie awaryjnym. Pas awaryjny, jak sama nazwa wskazuje, powinien być używany wyłącznie w sytuacjach awaryjnych. Nagranie przedstawia niezwykle dziwną i niecodzienną sytuację. Na filmie widzimy, jak mężczyzna blokuje przejazd niebieskiego pojazdu, a w pewnym momencie wręcz kładzie się na jego masce, uniemożliwiając kierowcy dalszą jazdę. Pozostaje pytanie, co tak naprawdę wydarzyło się wcześniej, co doprowadziło do tej sytuacji. Na nagraniu widzimy nieostrożnego kierowcę, który w trakcie korka drogowego postanawia zaryzykować i wjechać na torowisko zamiast poczekać na możliwość przejazdu. W chwili, gdy rogatki niespodziewanie zaczynają się zamykać, kierowca znajduje się w niezwykle niebezpiecznej sytuacji. Na szczęście udaje mu się przejechać, choć rogatki na tym ucierpiały.
Bokiem się ustaw, chłopie. Oj, słony mandat. No, dźwigajcie, dźwigajcie. Dobrze, że wyhamował. Oho, pani wyłamała rogatkę.
Wideo ukazuje niezwykle niebezpieczną i dziwną sytuację. Czarny samochód z nieznanych przyczyn nagle zaczyna cofać przez środek drogi. Co więcej, widoczna jest osoba przyczepiona do maski pojazdu, co sugeruje, że próbowała ona w desperacji powstrzymać samochód przed odjazdem. Na filmie mamy do czynienia z sytuacją, która z pewnością wywołała frustrację u nagrywającego. Kierowca większego pojazdu zdecydował się zatrzymać na drodze rowerowej, całkowicie blokując przejazd rowerzyście, który rejestrował to zdarzenie. Na nagraniu słychać wyraźnie irytację autora.
Nie może przed linią stanąć, nie? Musi się... Nie no, nie mogę. Jesteś...
Na nagraniu widać sytuację, w której autor, mając możliwość zaparkowania, z niewiadomych powodów zwlekał. W tym momencie inny kierowca postanowił wykorzystać wolne miejsce i zaparkować tam swój pojazd, co wyraźnie zirytowało autora nagrania. Możemy usłyszeć i zobaczyć jego niekulturalną reakcję.
Ja cię nauczę kultury, ty chamie, ty.
Fu. A masz ty.
Nagranie z kamerki samochodowej ukazuje wyraźne wykroczenie. Jeden z kierowców zajeżdża drogę autorowi nagrania. Tego typu sytuacje są niestety codziennością na drogach, ale zawsze niosą ze sobą ryzyko. Nieostrożny kierowca wjechał za sygnalizator pomimo głęboko czerwonego światła. Takie zachowanie jest nie tylko rażącym naruszeniem przepisów, ale również stwarza ogromne zagrożenie dla innych uczestników ruchu. W kolejnej sytuacji nagranej przez kamerę samochodową widzimy, jak kierowca poruszający się przed autorem nagrania zamiast skręcić w lewo z pasa przeznaczonego do tego celu, decyduje się pojechać prosto. Nierozsądny kierowca decyduje się na jazdę po pasie awaryjnym, najprawdopodobniej próbując ominąć zatłoczoną jezdnię. Pas awaryjny jest przeznaczony do użytku w sytuacjach awaryjnych, a nie do omijania korków, co czyni to zachowanie niebezpiecznym i nieodpowiedzialnym. Kierowca czarnego pojazdu poprawnie włącza się do ruchu, jednak autor nagrania najwyraźniej uważa, że manewr ten został wykonany niewłaściwie, ponieważ postanawia zatrąbić na prowadzącego. Tego typu sytuacje pokazują, jak różnie kierowcy mogą oceniać te same manewry, co czasami prowadzi do niepotrzebnych napięć na drodze. Kierowca srebrnego samochodu po zjechaniu na boczną drogę postanawia wrócić na poprzedni pas ruchu. Choć manewr ten obejmuje przejazd przez obszar wyłączony z ruchu, to w rzeczywistości nie jest to szczególnie dziwne ani niebezpieczne. Reakcja nagrywającego, który najwyraźniej poczuł się oburzony, może wydawać się nieco przesadzona.
O Jezu, ten co robi?
Następny normalnie będzie. Co przejazd jest ten?
Kierowca czarnego pojazdu w ostatniej chwili przypomina sobie o zjeździe, na którym powinien się znaleźć. W rezultacie decyduje się na gwałtowny manewr, ignorując linię ciągłą. Zatrzymaj się na chwilę, kliknij subskrybuj i ruszajmy wspólnie w kolejną podróż pełną zaskakujących manewrów. Lekkomyślny kierowca poruszający się nocą postanowił jechać na światłach dziennych. Takie zachowanie jest nie tylko niezgodne z przepisami, ale również bardzo niebezpieczne. Światła dzienne nie zapewniają odpowiedniej widoczności po zmroku, co stwarza ogromne ryzyko dla samego kierowcy, jak i dla innych uczestników ruchu drogowego. Nagranie to ukazuje wyjątkowo nieprzyjemną sytuację zarówno dla kierowców, jak i pieszych. Ulice są dosłownie zalane wodą, a samochody widoczne na filmie są zatopione aż do połowy wysokości drzwi. Na tym filmie możemy zobaczyć, jak dwóch nieostrożnych kierowców postanawia zignorować czerwone światło na sygnalizatorze i kontynuować jazdę. Wideo dokumentuje niebezpieczną sytuację na drodze, w której kierowca czarnego pojazdu nagle zjeżdża na pas zajmowany przez nagrywającego. Autor nagrania stara się uniknąć kolizji, gwałtownie skręcając w bok. Niestety, pomimo podjętej próby nie udaje mu się całkowicie uniknąć stłuczki, co kończy się dla niego nieprzyjemnym zakończeniem tej podróży. To nagranie przedstawia sytuację, w której przez środek jezdni powoli przechodzi kot. Autor nagrania wykazuje się dużą ostrożnością, zatrzymując pojazd i czekając, aż zwierzę bezpiecznie zejdzie z drogi. Niestety nie każdy kierowca zachowałby się w ten sposób, a wiele osób mogłoby nie zauważyć kota na czas lub nie zdecydować się na zatrzymanie. Na tym filmie widać nieodpowiedzialne zachowanie kierowcy niebieskiego pojazdu, który porusza się z wyraźnie zbyt dużą prędkością. Taka jazda jest szczególnie niebezpieczna, ponieważ zwiększa ryzyko utraty kontroli nad pojazdem i wydłuża drogę hamowania, co może prowadzić do poważnych wypadków.
Na nagraniu widzimy, jak kierowca białego pojazdu przystępuje do manewru zmiany pasa ruchu, nie zauważając, że w tym momencie znajduje się tam nagrywający. Ten nieostrożny manewr spowodowany najprawdopodobniej brakiem odpowiedniego sprawdzenia sytuacji na drodze mógł doprowadzić do kolizji. Materiał przedstawia nieostrożne zachowanie kierowcy czarnego pojazdu, który decyduje się na ścięcie zakrętu zamiast wykonać go prawidłowo. Taki manewr mógłby skończyć się stłuczką, gdyby nie refleks nagrywającego, który zdołał zatrzymać swój samochód na czas. W tej sytuacji widzimy, jak kierowca czerwonego pojazdu porusza się pod prąd. Taki błąd może wynikać z nieuwagi lub nieznajomości drogi, jednak jego konsekwencje mogą być bardzo poważne. Autor nagrania używa sygnału dźwiękowego, aby poinformować kierowcę o jego błędzie.
Ja pierdolę, co za gościu.
Materiał przedstawia kierowcę, który przystępuje do manewru wyprzedzania, mimo że przed nim znajduje się przejście dla pieszych. Na nagraniu widać sytuację, w której po słabo oświetlonej drodze nocą spaceruje mały kotek. Autor nagrania poruszał się z niewielką prędkością, co pozwoliło mu na zauważanie zwierzęcia i zatrzymanie pojazdu, zanim mogło dojść do nieszczęścia. Nagranie pokazuje sytuację, w której kierowca ciężarówki zamiast skręcić w prawo z przeznaczonego do tego pasa, decyduje się jechać na wprost. Taki manewr oznaczył zlekceważenie linii przerywanej, która wyraźnie zakazuje zmiany pasa w tym miejscu. W tej sytuacji możemy zauważyć, jak kierowca czarnego pojazdu przystępuje do zmiany pasa ruchu, nie upewniając się wcześniej, czy manewr jest bezpieczny. W efekcie autor nagrania musiał natychmiast zareagować, używając sygnału dźwiękowego, aby ostrzec kierowcę o jego błędzie. Nagranie dokumentuje nieprzyjemny incydent, w którym na jadący srebrny pojazd spada duży kawałek lodu, prawdopodobnie pochodzący z dachu innego samochodu. Na filmie zarejestrowanym przez kamerkę samochodową widzimy wyraźne wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa oraz zajechania drogi autorowi nagrania. W tej sytuacji zarejestrowanej na nagraniu prawa strona drogi została tymczasowo zablokowana przez biały pojazd stojący na światłach awaryjnych. Kierowcy poruszający się prawym pasem musieli wstrzymać się z dalszą jazdą, czekając na możliwość bezpiecznego przejazdu. Niestety kierowca jadący za autorem nagrania nie wykazał się uprzejmością i zdecydował się na wymuszenie pierwszeństwa na pojazdach znajdujących się na lewym pasie.